Dzień dobry!
Dzień dobry, jestem Iwona.
A ja mam na imię Damian i jesteśmy bezrobotnymi magistrami politologii.
Postanowiliśmy wydać wszystkie nasze pieniądze na wycieczkę lanosem na wschód Europy.
A oto relacja z naszego wyjazdu.
Siemanko!
Dzień dobry.
Cześć. To mały update'ik. <laughs> Jedziemy teraz, wyjechaliśmy sobie z Wilna i jedziemy do Kowna. Pogoda nam się znacznie zepsuła. Jest zimno.
Przyszedł mi wyż z nad Skandynawii.
I mamy taki... Rano był jeden stopień, maksymalnie ma być dzisiaj osiem. Trochę jesteśmy na taką pogodę słabo przygotowani. Mi jest na przykład zimno, jak zwykle. Ale mam szalik, to, to się owinę jakby co.
Dlaczego tu jesteśmy? Skąd się tu wzięliśmy?
Przyjechaliśmy tutaj pierwszy raz dzisiaj, ale wcześniej już widzieliśmy te bloki z daleka. Jak wracaliśmy z Rygi do domu, to widać już przy głównej drodze, tak trochę na wzniesieniu te, to blokowisko i zawsze nam się bardzo podobało. Było tak, tak brzydkie, że, że piękne.
A dzisiejsza pogoda jeszcze potęguje to wrażenie takiej szarości i blokowatości tego, tego miejsca.
Szarości, smutku. Dokładnie, jest brzydko i ponuro.
Tak. I co jest z nami nie tak, Iwona?
Nie wiem, ale podobają nam się takie blokowiska.
Że nam Silajniaj w Kownie. Tutaj już widać, że niektóre bloki zaczynają być remontowane, ale całe osiedle wygląda w ten sposób. Wygląda na takie... taka płyta, ale jeszcze taka odkryta z... ale ze zdobieniami. Nie jest takie po prostu płyta i już, tylko widać, że te, te, te budynki mają taki właśnie duszę nawet. Ale te numerki są fantastyczne.
To tylko i tak moją twarz widać. Siebie pokaż, jak ćwiczysz.
O, jak wysoko już jest. <laughs> Już nie jest na ziemi. Jak w Polsce. Siłownia na świeżym powietrzu. Jak ktoś lubi górki, żeby pochodzić po górkach, to jest. Tutaj jeszcze stary, stary blok. Iwona się buja sama. A tu już po remoncie. Ten tutaj deptaczek, czyli ulica reprezentacyjna całego Kowna, jest już rozkopana według Iwony obliczeń od dwa i pół roku.
Dwa i pół roku.
A nie sądzę, żeby to w końcu w ciągu tego roku jeszcze skończyli na zaawansowanie prac.
Patrząc na
Poczta główna w Kownie. To wysyłać pocztówka, która już leci do mojego domu dwa lata.
dwa lata.
Najlepszy fast food świata.
Najlepszy fast food świata. Lepszy od McDonalda.
Oj, zdecydowanie.
Polecam. Patrz, jak tam fajnie ulicę widać. <laughs>
Znajdujemy się na nieremontowanej części deptaka. I tam widać ładnie ulicę. O, tam daleko.
Przy głównym deptaku znajduje się budynek Pałacu Prezydenckiego, który jest tutaj za mną. I prezydent tutaj urzędował, bo w okresie międzywojennym na Litwie um, cały rząd i również prezydent, cała stolica mieściła się w Kownie.
Znajdujemy się na rynku w Kownie. O, ten budynek tutaj to Bazylika Świętego Piotra i Pawła, ufundowana przez Wytautasa Wielkiego, yy, czyli Witolda. Yy, została ufundowana na część yy, po tym, że po bitwie pod Grunwaldem. A, i był tam Jan Paweł drugi. W czasie swojej pielgrzymki do, yy, na Litwę w dziewięćdziesiątym trzecim roku. Tam Iwona znalazła coś w podziemiach, a tutaj znajduje się ratusz z Muzeum Miasta... O, jaki wysoki. Z Muzeum Miasta Kowno. Co znalazłaś tam?
Tam były mury miejskie i ludzie wrzucają pieniądze. Znalazłam dziesięć złotych i pięć hrywien. Teraz jest trochę creepy. Pani nas wysłała na wieżę ratuszową na samą górę. Powiedziała to ponad sto czterdzieści schodów.
sto czterdzieści.
Się schody. Ale damy radę. Mam nadzieję, że Damian nie dostanie ataku paniki.
Tam nie spojrzę na pewno, tam jest jakaś szyba, którą trzeba do dołu spojrzeć, tak, tak każą przynajmniej.
Spójrz na mnie. Czy czujesz się jak więzień? To są schody, którymi więźniów wprowadzono do sali rozpraw.
Światło to jest niedaleko. Znajdujemy się w celi.
Śmierci.
Iwona zaraz zostanie przykuta do ściany i, i dziękujemy, do widzenia.
Będzie mieć Jedziemy, będziemy mieć ładowarkę. Yy, konek.
Tak, bo są gniazdka.
Mamy kadr z wieżą.
Tak, jest to wieża ratusza w Kownie.
Jeśli chce się wejść do muzeum, to bilet normalny dwa pięćdziesiąt, mówiliśmy to, a studencki w euro?
pięćdziesiąt?
Euro pięćdziesiąt.
Tak.
No i jest to dość tanio, bo można sobie wejść na wieżę ratuszową, jest taka krótka, e, krótka wycieczka właśnie z przewod- panią przewodnik.
Yy, wycieczka? Tak, po, tak, szczególnie, że byliśmy sami, to jeszcze pani się nami tak zajęła specjalnie.
Tak, no bardzo jest mało, wręcz nikogo nie było, bo jest rzadko to uczęszczane miejsce, ale fajnie jest pójść.
E, tak, me, jestem mega zaskoczony, że w takim małym mieście, no miałem małe mieście, czterysta tysięcy, e, ponad czterysta tysięcy, jest takie ciekawe muzeum. Nie jest przeładowane y, takimi rzeczami, że leżą i się kurzą, tylko jest tak merytorycznie.
Krótko, zwięźle na temat. Widział czas! Dlaczego jesteś taki smutny?
Chcesz nagrać moje łzy?
Tak.
Tutaj kolejka taka nie działa. Tutaj jest kolejka funikula, która jedna jedzie w dół, druga w górę, mijają się po środku i one działają bardziej na takiej sile, takiej no, e, tam z fizyka, nie? Że jedno leci w dół, drugie ciągnie do góry.
Fizyka. Ty nie jesteś fizykiem.
Jest remontaż robiony i dlatego jest zamknięte.
Po lewej jest Niemen, po prawej jest Wilna.
Tak? Tak jest.
Tak wygląda człowiek, który pędzi na obiad. Chyba nie jest bardzo głodny. Zamówiliśmy teraz litewski przysmak. Świńskie uszy pieczone. I Damian będzie robił test.
Jak się mam do tego zabrać? Dobra, mam to.
Nie wiem.
Tutaj coś pachnie jak świnka.
Jak bekon? Co, dobre?
Jeśli lubisz chrząstki,
O fuj.
nie jest dobre.
Nie, a wygląda to mniej więcej tak.
Dziękuję.
Nie za bardzo, ale ładnie podane. Za to kwas smaczny, tak?
Tak. Ale kwas nawet nie przybije tego.
Fuj.
Ugryź.
Nie. O fuj. Chyba przejdę na weganizm. Nie.
Próbuj.
Nie, boję się, to jest okropne.
Wy, wypluj, wyplujesz.
To już od razu wezmę jak Magda Gessler, to <laughs> będę tak pluć. Ale to nie wolno tak przy ludziach pluć. A przy O fuj. Nie, obrzydza mnie to. Fuj. O, tu mamy już coś lepszego zdecydowanie.
Dobrze pachnie.
Cepelinki. Damian ma taki miks
Tak, to są z miksem, to jest y, jedne są z, y, z kaczką i grzybami, jedno jest z mięsem, a dwa z, z serem.
z serem, tak? I tu masz takie różne
Albo jeden z serem, a dwa, dwa z kaczką.
sosy, tak? Grzybowy, yy, cebul,
Y, cebulkowy z, z, z boczkiem i śmietanę.
takie skwarki. To na pewno będzie dobre.
No, skwarkowy. A nie świńskie uszy.
Mm.
Ale nie.
Smacznego, Damian.
Smacznego.